I promise that the ending always stays the same, so there's no good reason in make believing that we could ever exist again. I can't be your friend, can't be your lover, can't be the reason we hold back each other from falling in love.
Hejka widzowie, w dzisiejszym filmiku przedstawiam wam y, rozdział czwarty historii Duch Leśny. Rozdział się nazywa Tęcza po deszczu. Budź się. Hm. Kontynuujemy tą teorię chaosu z poprzedniego odcinka. Dziś już drugi dzień, kiedy Kenobu zostawił na mnie cały las. Tak. I się wszystko sypie. Nie wiem, dlaczego zawsze muszę każdemu pomagać. Czy naprawdę chcę spędzić na tym następne tysiąc lat? No wiesz, Kiko, nikt ci nie każe, nie? <clears throat> Obserwator rzeki. Niemiecki krokodyl, hehe. Hehe, rozumiem, dziękuję, ale muszę się dowiedzieć, co się dzieje w tym lesie. Czy zauważyłeś ostatnio coś niezwykłego poza dwumetrowymi jeleniami? Nawet o tym nie myśl, mam już tego wszystkiego dość. Teraz wszystko jest jasne, ale nadal czuję w tym coś mistycznego i paranormalnego. Dziękuję, River Watcher w wersji mini. Przynajmniej raz okazałeś się pomocny. <laughs> W pradawnym zwoju napisano, tylko, tylko cierpienie silnego ducha może doprowadzić do ogromnej katastrofy. Czy oprócz mnie są w tym lesie inne duchy? Słyszę, jak ktoś płacze. Skąd pochodzi dźwięk? Nie wiem. Słyszę jak... Aha. Okej. A mogli zrobić, nie wiem, przebitka, że...
Tak, prawdopodobnie, tak, prawdopodobnie powinien sprawdzić lewą stronę. No, nawet, <laughs> no nie? O, jakiś mały lewek. Co? Czuję bardzo silną energię od tego lwiątka. Wiedziałem, że coś jest nie tak. To pewnie jego łzy spowodowały deszcz. Deszcz dostał się do rzeki i wszystkie zwierzęta się zmieniły. Ale w jaki sposób z nim o tym porozmawiać? Cześć, co cię tak zdenerwowało? Muszę wiedzieć, co się stało. Czy jesteś taki jak oni, czy ty też chcesz mnie skrzywdzić? Przepraszam, nie to miałam na myśli. Chodź ze mną, pokażę ci jedno miejsce. Nie ufam ci. Proszę, uwierz mi, zwierzęta bardzo cierpią z powodu twoich magicznych łez. <clears throat> Jedyne, co możesz teraz zrobić, to uspokoić się i powiedzieć mi, co się stało. Kilka dni temu klan bez twarzy zabił moją rodzinę i zostałem wyrzucony. I tak wylądowałam tutaj, całkiem sama, bez sił, bez celu, bez rodziny. Biedne lwiątko, jesteś bardzo silny, być może czeka cię inna ścieżka. Czy chciałbyś zostać duchem? Ten las będzie twoim nowym domem. Zawsze tak robię, jak się cieszę. Oczywiście, to moje, to jest moje marzenie. A, przy, a tak przy okazji jesteś duchem? Rzeczywiście jestem. Jutro będzie na nasz pierwszy trening. Zaufaj mi, wszystko będzie dobrze. I to koniec, tak?